Jak wyobrażacie sobie telewizję albo kino w Korei Północnej? Wydaje mi się, że często pierwszym skojarzeniem jest kinematografia skupiona wokół przywódców, ich życia, osiągnięć i dorobku. I tak jak oczywiście obecność ich sylwetek i ideologii jest dość wyraźna, to nie zawsze jest aż tak wprost, jak można by się tego spodziewać. Północno-koreańska propaganda ma dwa podtypy. Propaganda idąca na zewnątrz, do całego świata poza Koreą Północną, no i propaganda idąca do wewnątrz, do obywateli K R L D. Oczywiście obydwa rodzaje są nadawane i ściśle kontrolowane przez północno-koreański rząd. W tym materiale skupimy się na drugim podtypie, propagandzie wewnętrznej.
Wielki wódz, kiedy był dzieckiem, wszedł na to drzewo, chcąc złapać tęczę świecącą nad rzeką Tedong. Wtedy właśnie zrodziła się u niego dalekowzroczna myśl o rewolucji i przyszłym oswobodzeniu kraju.
Co przychodzi Wam do głowy, kiedy myślicie o propagandzie? Najbardziej wyrazistym przykładem są chyba te takie plakaty w charakterystycznym, socrealistycznym stylu, krytykujące kapitalizm i zachęcające do pracy. W drugą stronę działało to podobnie. Kapitalistyczne U S A przestrzegało przed socjalizmem czy komunizmem i zachęcało do gromadzenia kapitału. Jak możecie przypuszczać, w Korei Północnej takie plakaty były i są wykorzystywane do przekazywania różnego rodzaju treści. Jakiego rodzaju treści, zapytacie? Pewnie myślicie o wychwalających władzę obrazkach pokroju czegoś takiego albo takiego. Cóż, z informacji, na które trafiłam, wynikałoby, że no nie do końca tak jest. Co popularniejsze plakaty niosą ze sobą tak kontrowersyjne treści jak przestrzegajmy świateł drogowych, uprawiajmy sport, budujmy małe i średnie elektrownie i zapewnijmy więcej elektryczności fabrykom i wsiom, albo myjmy ręce. Chociaż to akurat plakat wykonany co prawda przez faktyczne północno-koreańskie studio graficzne, ale na zlecenie kogoś spoza Korei, związane z sami wiecie czym. Oczywiście wciąż jest to propaganda, bo propaganda nie musi być zawsze ściśle związana z partyjną polityką. Ale wydaje mi się, że przynajmniej w tym wypadku odbiega trochę od tego, co może się pojawić w takich naszych stereotypowych wyobrażeniach. Można powiedzieć, że tego typu plakaty w Korei zajmują poniekąd miejsce, jakie mają w kapitalistycznych państwach reklamy. I mam tu na myśli samą formę czy umiejscowienie w przestrzeni publicznej, ale też trochę po prostu cel. Bo w gruncie rzeczy to sprzedają to samo, obietnicę szczęśliwości i udanego życia. Różnica jest jedynie w środkach, jakie mają do tego doprowadzić. W K R L D jest to praca na rzecz państwa i postępowanie zgodnie z obowiązującą ideologią, w tym przypadku zbudowaną wokół doktryny Juche, a w U S A albo w Polsce zakup drogiego zegarka albo konkretnego kosmetyku. Czyli w sumie też postępowanie wobec obowiązującej ideologii.
W tym wypadku konsumpcjonizmu. Ale dobra, bo rozgadałam się na temat plakatów i reklam, a jak ostatnio sprawdzałam, to ten kanał nazywa się T V Filmy, a nie T V Reklamy. Ha, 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 jaki śmieszny żart. Ale to ten, taki segue jest. Jeśli kiedyś zainteresował Was temat Korei Północnej, to pewnie znacie Defiladę Adama Fidyka. Jest to bardzo ciekawa produkcja, która za pomocą doboru nagrań i montażu, bez dodatkowego zewnętrznego narratora, opowiada o totalitaryzmie, który panuje w K R L D. Co ciekawe, film ten został doceniony nie tylko w Polsce czy na europejskich festiwalach, ale też w Korei Północnej. Nagrania do defilady były zorganizowane oficjalnie z okazji czterdziestej rocznicy dojścia Kim Il-sena do władzy. Fidyk przestrzegał wszelkich zasad wytyczonych przez północno-koreański rząd i pokazał tylko to, co ten rząd chciał pokazać. Oczywiście wplatając w to podprogową narrację pokazującą niedorzeczność i horror totalitarnego państwa i kultu jednostki. Koreańczycy jednak wydali się nie dostrzec tego subtelnego przekazu, przynajmniej przez pewien czas. Bo koniec końców nawet do nich dotarł zamiar stojący za filmem i Fidyk otrzymał status persona non grata od północno-koreańskich władz. I mówię o tym filmie dlatego, że jest to tytuł nie o tym, o czym jest dzisiejszy filmik. Haha, ale was sprankowałam. Bo wydaje mi się, że śmiało można powiedzieć, że Defilada jest o propagandzie, ale o tej propagandzie, która ma iść w świat, a nie o tej, która jest skierowana do obywateli K R L D. Hej, tu Weronika z przyszłości, która właśnie montuje ten filmik. Chciałam doprecyzować tę kwestię, która przed chwilą padła, bo wydaje mi się, że nie najlepiej ubrałam słowa to, co chciałam powiedzieć. Oczywiście w Defiladzie są przykłady <laughs> propagandy wewnętrznej, zarówno takie bardzo wprost, jak i takie, które Fidyk próbował przemycić gdzieś pomiędzy wierszami. Natomiast mówię, że to nie jest to, o czym jest dzisiejszy filmik, bo to nie jest propaganda wewnętrzna. Z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że nagrania do tego filmu były zorganizowane przez rząd, a więc Fidyk widział tylko to, co rząd Korei chciał, żeby widział. Druga jest taka, że film zrobił, no, Fidyk, tak, czyli obcokrajowiec, a ja chcę się skupić na mediach, które są tworzone przez Koreańczyków dla innych Koreańczyków. Także tak, miłego oglądania dalej, już nie przeszkadzam.
W tym przedszkolu są dwie grupy dzieci, młodsza i starsza. Grupa młodsza, czterolatków, ma takie przedmioty jak dzieciństwo wielkiego wodza i dzieciństwo ukochanego przywódcy. Dzieci starsze, pięcioletnie, uczą się życia wielkiego wodza, życia ukochanego przywódcy, języka koreańskiego, tańców i piosenek.
A skoro jesteśmy na kanale filmowym, to właśnie na filmach chciałabym się skupić. Myślę, że na początku musimy sobie zadać jeszcze jedno pytanie. Czy obywatele K R L D mają dostęp wyłącznie do kinematografii północno-koreańskiej? No i tak, i nie, czyli jak to zazwyczaj jest. To zależy. Jak możecie się domyślić, głównie od pozycji społecznej i miejsca zamieszkania. Zdecydowanie największe szanse na zobaczenie czegoś, co nie wyszło spod rąk rządu, mają mieszkańcy stolicy, Pjongjangu. Mają też zdecydowanie dużo większą szansę na oglądanie filmów w ogóle.
Bo mają lepszy dostęp do prądu czy do umożliwiającej oglądanie filmów technologii. Czym niżej na drabinie społecznej jesteś i czym dalej geograficznie od stolicy się znajdujesz, tym mniejsze masz na to szanse. Filmy są puszczane w telewizji i w kinach. W samym Pjongjangu jest organizowany co dwa lata festiwal filmowy, na którym można oglądać filmy z zagranicy. Oczywiście wszystkie skrupulatnie dobrane przez północno-koreański rząd. I są to filmy na przykład z Indii, Chin, Rosji czy Iranu. To sprawia, że mieszkańcy stolicy zdają sobie sprawę z tego, że otaczający ich świat różni się bardzo mocno od państwa, w którym żyją. Filmy festiwalowe są jednak dobierane tak, żeby pokazywać świat poza Koreą Północną w negatywnym świetle, żeby szokować i no generalnie utwierdzić obywateli w tym poczuciu, że w Korei Północnej to jest w ogóle najlepiej. Na ile to działa? No, myślę, że to jest bardzo trudne, o ile nie niemożliwe do stwierdzenia. Oczywiście poza Koreańczyków jest pełna uwielbienia dla własnego państwa i krytyki dla zgniłego Zachodu, ale co myślą naprawdę? Ciężko powiedzieć. Pewnie zależy od osoby. Tak naprawdę informacji na ten temat możemy dostać tylko od uciekinierów, którzy opowiadają o tym, jak oni albo ich rodzina podchodziła do tego rodzaju propagandy. A niektórzy Koreańczycy sami sięgają po zagraniczną kulturę, na przykład po chińskie albo koreańskie dramy. Jak możecie się domyślić, jest to nielegalne i karalne, ale wydaje się, że ciekawość niektórych Koreańczyków po prostu czasami bierze górę. Okej, dobra, wreszcie. To co takiego jest w północno-koreańskiej kinematografii? Czy wszystkie filmy traktują o wielkim wodzu? No, nie do końca. To znaczy, naturalnie filmy produkowane w K R L D są przesiąknięte propagandą, mają pokazywać życie w Korei Północnej z jak najlepszej strony i promować konkretne postawy. Ale nie znaczy to, że kinematografia K R L D skupia się wokół biograficznych albo biograficznych filmów opowiadających o którymś z trzech przywódców. Ród Kimów raczej wolał stać po drugiej stronie kamery. Ale o tym zaraz. Tutaj taki disclaimer, ze względu na ograniczenia mojego języka w czytaniu koreańskich nazw, będę posługiwała się angielskimi tytułami, a przy okazji myślę, że jeśli któryś z tytułów Was zainteresuje, to też łatwiej będzie Wam to wgooglować.
Nazywam się Kim Boh-so. Jesteśmy kelnerkami i pracujemy w restauracji sławnej z tego, że pięć razy odwiedzał ją wielki wódz. Ja nazywam się Kim Kyung-hua, a ja Kim Bu-sin.
Jeśli wydaje Wam się, że filmów w M C U jest sporo, to słuchajcie tego. Nation and Destiny to seria filmowa składająca się z sześćdziesięciu dwóch filmów. Była produkowana pomiędzy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim a dwa tysiące drugim rokiem. I jest to największa seria filmowa wypuszczona kiedykolwiek w jakimkolwiek państwie. O czym opowiada ta filmowa epopeja?
A to zależy, które odcinki oczywiście. Ale generalnie seria podzielona jest na dziesięć części. Każda trwa po kilka odcinków i skupia się na innej osobie, na przykład polityku albo artyście, lub grupie ludzi, na przykład robotnikach albo znaturalizowanych Japonkach. Co ciekawe, ta seria czasem posuwa się do nieco kontrowersyjnych zabiegów. Na przykład wykorzystując w ścieżce dźwiękowej popularną południowo-koreańską piosenkę. Rzekomo miała to być taktyka na znieczulenie obywateli na kulturę pochodzącą z zagranic państwa. Mimo imponującej już teraz ilości odcinków, seria planowo miała być jeszcze większa. Pierwotnie planowano trzydzieści osiem więcej, tak żeby dobić równiutkiej setki. Jedną z teatralnych form sztuki w Korei Północnej jest opera rewolucyjna. Rodzaj przedstawienia wzorowany na chińskich operach rewolucyjnych, które były wystawiane podczas rewolucji kulturalnej. W tym zdaniu jest bardzo dużo słowa rewolucja, a za którymi stała Jiang Qin, małżonka Mao Zedonga. Północno-koreański wariant jest oczywiście trochę zmodyfikowany na potrzeby K R L D, ale mają ze sobą też dużo wspólnego. Na przykład to, że zamiast skupiać się na władcach i innych wysoko postawionych osobach, to opowiada najczęściej o klasie robotniczej. Uznaje się, że jest pięć wielkich, głównych sztuk wystawianych w tej konwencji. Autorstwo dwóch pierwszych jest przypisywane Kim Il-senowi, pierwszemu władcy K R L D, a trzy następne jego synowi Kim Jong-ilowi. I te dwie rzekomo, a może naprawdę, kto wie, stworzone przez Kim Il-sena doczekały się filmowych adaptacji. Generalnie to Kim Il-sen i Kim Jong-il byli kinomanami. Oczywiście bardzo mocno wierzyli w moc kina jako tuby propagandowej, ale też po prostu lubili oglądać filmy. I jak najbardziej pozwalali sobie zapoznawać się ze światową klasyką za murami swojej rezydencji. Swoją drogą taka ciekawostka, robiąc research trafiłam na profile przywódców Korei na Filmwebie. Co prawda są mega skromne, ale wciąż dziwnie jest przeczytać o Kim Il-senie opis scenarzysta, urodzony w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Ale hej, w ciekawostkach możemy przeczytać, że w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery był komunistycznym przywódcą Korei Północnej. Albo Kim Jong-ilu. Jong-il Kim, rosyjski producent urodzony w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, znany z Pulgasari i tego drugiego filmu, którego nie będę czytać. Aha, no ok, w ten sposób. Wydawało mi się, że jest znany z trochę innych rzeczy, ale okej, niech będzie. Natomiast wracając do konkretnych filmów i do tych oper rewolucyjnych. Sea of Blood zostało zekranizowane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, a The Flower Girl w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim. Akcja obydwu dzieje się w latach trzydziestych podczas japońskiej okupacji Korei. I obydwa opowiadają o żeńskich protagonistkach, które są prostymi kobietami, które doznają wiele cierpienia ze strony okupantów. I obydwie kończą się tym, że hej, rewolucja to jest coś, totalnie ich wtedy rozwaliliśmy i teraz to jest w ogóle super. Korea Północna górą, polecamy serdecznie.
Bardzo ciekawym filmem, który powstał w Korei Północnej, a którego raczej się nie spodziewacie, jest Pulgasari, czyli no, generalnie jest to północno-koreańska Godzilla. Akcja filmu toczy się w feudalnej Korei. Pulgasari to stwór, który pierwotnie był figurką wykonaną przez lokalnego kowala. Ponieważ ludność jest dręczona przez okrutnego króla, to ten kowal prosi bóstwa o to, aby dały życie jego figurce i prosi, żeby stała się obrończynią uciśnionego ludu. Faktycznie tak się dzieje. Pulgasari ożywa, zaczyna zjadać wszystko co metalowe i rośnie do gigantycznych rozmiarów. Faktycznie też walczy ramię w ramię z ludźmi, którzy buntują się przeciwko niesprawiedliwej władzy. Ale to wszystko trwa do czasu. Po pokonaniu króla metalowy głód Pulgasari nie gaśnie i bestia zaczyna pozbawiać mieszkańców wioski narzędzi i generalnie staje się trochę tym, czym wcześniej był król. Koniec końców wszystko kończy się dobrze, potwór zostaje pokonany, ludzie są ocaleni. No, powiedziałabym, że jestem zaskoczona, że ten film przeszedł cenzurę, bo sposób, w jaki można interpretować metaforę potwora obrońcy, który najpierw pomaga ludziom, a później staje się dokładnie tym, z czym najpierw walczyli? Hmm, ciekawe, ciekawe. Ten ukryty przekaz można przypisywać faktowi, że reżyser Pulgasari i kilku innych północno-koreańskich produkcji, Shin Sang-ok, był oryginalnie z Korei Południowej. I wszystko wskazuje na to, że został porwany na zlecenie Kim Jong-ila i zmuszony do kręcenia dla niego filmów. To fascynująca historia, ale nie będę jej tu przytaczać. Jeśli Was interesuje, to polecam Wam odsłuchać sobie chyba dziewiąty odcinek podcastu Dział Zagraniczny, który jest rozmową z Romanem Husarskim. I jeszcze do tego, na marginesie, to Roman Husarski prowadzi bloga pod adresem włóczykij kropka org, na którym umieszcza treści o K R L D, często o kinematografii. Także pozdrawiam pana Romana stąd i, i dziękuję y, za bycie takim dobrym źródłem wiedzy.
만약 네가 내 말을 듣지 않으면 당장 이 처녀의 목을 치겠다. 아멘.
A czy północno-koreańska kinematografia się zmienia? No, robi jakieś małe kroczki. Po drugiej stronie góry to tytuł z dwa tysiące dwunastego roku, w której widać powolną ewolucję podejścia do filmu. To oczywiście dalej film totalnie propagandowy, ale jest w tym ciutkę bardziej subtelny. Na przykład szuka rozwiązań do przekazywania widzom informacji w sposób bardziej filmowy, wykorzystując narrację, a niekoniecznie wykorzystując patetyczne monologi bohaterów. W technikaliach natomiast zmiany są bardziej ewidentne. Użyte przy nim zostały kamery z synchronizacją dźwięku i został całkiem sprawnie zmontowany. Film ten opowiada o dwójce kochanków. Jedno jest z Korei Północnej, drugie z Korei Południowej. Zwieńczenie filmu okrasza pierwsza w północno-koreańskim filmie scena pocałunku. Co prawda na dość dalekim planie, ale jednak. Publiczność była podobno zachwycona.
Temat Korei Północnej jest fascynujący, przerażający i dość trudny do ogarnięcia. Podczas researchu czasami trudno było mi oddzielić informacje, które są sprawdzone, od tych, które są powstałe w wyniku domysłów czy plotek, które tak często powstają na temat tego państwa. Koniec końców mam nadzieję, że nie nagadałam głupot i że udało mi się to wszystko spiąć w jakiś taki, no w miarę ciekawy materiał. Dajcie znać, czy temat Was zainteresował i czy wcześniej zastanawialiście się nad, nazwijmy to, popkulturą w Korei Północnej. Do zobaczenia! Kotki do mnie miauczą generalnie. Słuchajcie, mam kotki. Mam kotki ostatnio, od miesiąca. Pokażę Wam. To jest Nana. To jest Hachi. Yy, tak, są kochane. Yy, to jest, myślę, bardzo dobry moment, żeby żebym tutaj promowała swojego Instagrama, bo słuchajcie, jak lubicie kotki i podobają Wam się te kotki, co Wam przed chwilą pokazałam, to ja je czasami wrzucam na Instagrama, więc jeśli chcielibyście oglądać kotki, to zapraszam Was na mojego Instagrama to kropka ja kropka wrnk, W R N K, tak jak wiecie, Weronika, ale jakbyście zabrali wszystkie samogłoski, to zostaje wrnk. No i więc yy, zapraszam do followowania.